Jak jesień to śliwki, jak śliwki to knedle, więc dzisiaj zapraszam Was na szybkie knedle w wersji bezglutenowej. Do ugotowanych i przetartych przez praskę ziemniaków dodaję miks B około dwieście pięćdziesiąt gram, do tego sto gram skrobi ziemniaczanej, dwa jajka i wszystko mieszam. Ciasto zagniatam rękoma i dzielę na mniejsze porcje. W ogóle nie wiem jak wy, ale ja uważam, że te wszystkie takie dania właśnie ziemniaczane są super, jeżeli jesteście na diecie bezglutenowej, bo one zawsze wychodzą. I formujemy już nasze knedle. Moje śliwki były akurat bardzo duże, więc do każdego knedla włożyłam tylko po pół sztuki. Gotowe knedle wrzucamy do wrzątku i gotujemy około pięciu minut od wypłynięcia. I teraz czas na mój ulubiony dodatek do tego typu dań, czyli wsypuję na suchą patelnię bułkę tartą, podsmażam ją chwilę, dodaję cynamon i cukier waniliowy i do tego masło. I czekam, aż masło się rozpuści i wszystko razem mieszam. I muszę tak nieskromnie przyznać, że naprawdę te knedle wyszły mi tym razem po prostu idealne. I w ogóle, jeżeli szukacie dobrej bułki tartej, to naprawdę polecam tą z firmy Balviten, bo mi się wydaje, że ona jest w ogóle najgrubiej zmielona z nich wszystkich i naprawdę ona jest tak chrupiąca, jest naprawdę przepyszna i idealna do tego typu dań.